Oto Thunder Force pięć w pełnym trzy D i pełne akcji. To już jest ostatnia część wydana przez Technosoft, ale nie ostatnia w ogóle. I tu zapraszam do subskrypcji, bo będziemy też recenzować szóstą część, będącą końcem serii Thunder Force i przy okazji też poniekąd końcem całego gatunku shoot'em upów. W piątce otrzymujemy do dyspozycji nowy myśliwiec, który ma też nowy zestaw pięciu broni. Oczywiście klasyki pozostają, jak strzał do przodu, strzał do tyłu i naprowadzany Hunter. Z nowości mamy tutaj Wave, przechodzący przez ściany laser o dość niewielkiej mocy oraz Free Range, naprawdę potężną broń, która im bliżej podejdziemy do przeciwnika, tym mocniejsza ona będzie. I podobnie jak wcześniejszy Freeway, może być skierowana w każdym kierunku. Oprócz tego mamy tutaj też kolejną nowość, czyli Weapon Overload. Możemy sobie doładować moc naszej broni przez krótki czas kosztem naszego kroła, których to mamy też trzy. Tak doładowana broń może zmieść przeciwników, zanim ci będą w stanie wystrzelić jakikolwiek pocisk, zwłaszcza free range na bossach. Można by powiedzieć, że rodzi to obawy co do balansu gry. I tak, bossowie mogą być zmieceni z powierzchni planszy, nim ci zdążą cokolwiek wystrzelić, ale gra bierze to pod uwagę. Bierze to pod uwagę, chociażby widać to po tym, że mamy ten mnożnik razy szesnaście, albo nawet razy piętnaście, kiedy spóźnimy się o te pół sekundy i zależy on właśnie od tego, jak szybko ściągniemy przeciwnika. Także twórcy zdawali sobie sprawę z mocy, jaką nam dają i dzięki tej mocy Thunder Force pięć jest naprawdę satysfakcjonującą grą. Nieco prostszą, może nawet powiedziałbym dużo prostszą niż czwórka, ale przede wszystkim satysfakcjonującą. I to nie jedyny potężny oręż, jaki otrzymamy, bo w tej części to my będziemy tym wielkim statkiem siejącym spustoszenie. W połowie gry uzyskamy ulepszenie naszego myśliwca, który będzie w stanie siać zamęt laserem non-stop. Wrażenia z tego poziomu trudno jest ubrać tutaj w słowa. To musicie przekonać się o tym na własną rękę. Thunder Force pięć powstał już w erze grafiki trzy D. No a jak też łatwo zauważyć, trzy D niespecjalnie wpłynęło na gameplay shoot'em upów. Właściwie wpłynęło przede wszystkim na to, w jaki sposób jest ten gatunek odbierany, w jaki sposób on wygląda. I Thunder Force pięć tutaj graficznie miejscami nie powala niestety. W wielu miejscach widzimy tekstury kiepskiej jakości, albo przynajmniej też dziwnie przewijane tekstury.
Jednakże samą pracą kamery i to, w jaki sposób ta kamera sprawia, że czujemy akcję dziejącą się na ekranie, zdecydowanie odrabia te niedociągnięcia graficzne. Bo Thunder Force pięć postawił na wrażenia, na odbiór, na akcję. I to sprawia, że w tą część gra się wyjątkowo dobrze, wyjątkowo przyjemnie. Poziom trudności nie jest wygórowany i myślę, że każdy po chwili treningu poradzi sobie z tym, co się dzieje w tej grze. No, problemem pozostanie tutaj ostatni boss, ale wystarczy oszczędzać na niego free range i spokojnie dacie sobie też z nim radę. Czwórka wymiatała muzycznie i piątka w niczym nie ustępuje, jeżeli chodzi o udźwiękowienie. Muzyka jest fenomenalna i po raz kolejny dostarcza mocnych emocji i niesamowicie wpasowuje się w tą grę. Posłuchajcie chociażby kawałka Steel Destiny. Po raz kolejny Technosoft pokazało, na co ich stać. Thunder Force pięć to niesamowicie dobra gra i naprawdę trudno jest mi powiedzieć, czy piątka, czy też czwórka jest lepszą częścią. Stawiam je niemalże zawsze na równi. W obydwu przypadkach mamy przystępną rozgrywkę, wspaniałą grafikę, a przynajmniej wspaniałe efekty graficzne, które wzmacniają doznania płynące z gry, no i muzykę, która doskonale wszystko akcentuje. Do tego już nas Thunder Force przyzwyczaił i to kontynuuje tutaj w piątce. Gra wyszła w wersji na Sega Saturna i PlayStation jeden. I wersja na PlayStation jeden dostarcza nam dodatkowo też filmiki C G I. Te niestety w wielkiej jakiejś rozdzielczości nie są, są niemalże fatalnej jakości, ale taki smaczek, taki dodatek, powiedzmy nawet fabularny, tutaj również pasuje i robi nam robotę. Bo wiecie, jakaś fabuła tutaj jest. Chociażby tylko po to, aby wyjaśnić, dlaczego walczymy ze statkiem z Thunder Force'a czwórki. Statkiem, który my prowadziliśmy. I to też jest wspaniały akcent w tej części. Walka na równi z myśliwcem, którym my sami sterowaliśmy. Muszę wam przyznać, że za pierwszym razem naprawdę byłem zaskoczony tym zabiegiem i niesamowicie mi się on podobał. I taki jest właśnie Thunder Force pięć. Sprawia d-, wspaniałe pierwsze wrażenie, dostarcza niesamowitych wrażeń na niewielkim poziomie trudności. Dzięki temu też warto go powtarzać od czasu do czasu.
Na dłuższe sesje, przy dłuższym powtarzaniu, niestety nie bawi aż tak dobrze jak inne przedstawiciele gatunku, ale niemniej jednak jest też tutaj dobrze. Co jakiś czas lubię wrócić do tej serii, do tej części i za każdym razem dobrze się przy niej bawić. Polecam tą część dokładnie tak samo jak czwórkę.